Hello, myFrend! Dzisiaj Ci pokażę kilka podstawowych narzędzi do zmiany krajobrazu, do zmiany mapy, do tworzenia gór, tworzenia różnych dołów. Klikamy F jedenaście, wchodzimy w World Edition i już wcześniej pokazywałem, jak przemieszczać i kręcić, obracać samochód. W prawym górnym rogu teraz pojawił się filmik, możesz to obejrzeć. A teraz klikamy sobie tutaj i tutaj mamy kilka takich podstawowych narzędzi. Wybieramy sobie tutaj pierwsze, to jest okrągły pędzel, okrągły pędzel to jest. Tutaj mamy kwadratowy. Więc tak, klikając tutaj, wybierając tutaj do góry czy do dołu, wybieramy do góry, my tworzymy taką górę. Żeby zmienić, żeby to wyglądało inaczej, możemy tutaj zrobić yy, kilka różnych opcji możemy wybrać. Taka, na przykład wygładzanie, taka jest tworzenie takiego, nie wiem, podjazdu do góry, powiedzmy to, czyli jak stworzymy na przykład taką górę i wybierzemy to, to robi się nam taki, jako to widzisz, podjazd, nie? Potem mamy takie, takie nagłe, takie tworzenie takich, takich ostrych gór i takie wygładzanie, równe takie landszafty, takie równe krajobrazy możemy sobie tworzyć. Rozmiar, możemy rozmiar tego zmienić. Nie wiem, jak to przetłumaczyć, taki nacisk tego pędzla, czyli jak zrobimy na maksa, to robi nam się to bardzo mocno i bardzo mocno to idzie do dołu. Zrobimy na minimum, czyli będzie nam powoli sobie, widzisz, powoli nam, możemy sobie tym sterować i wybierać taką opcję, jaka nam, jaka jest nam potrzebna. A dalej myślę, że sobie poklikasz i sam już znajdziesz, co dla ciebie jest odpowiednie. Więc to było wszystko, dziękuję bardzo za oglądanie, wszystkiego dobrego i pa pa!